Czy ten piesek jedzie na rower? Będzie biegał? Czy ten piesek będzie biegał? Czy ten piesek będzie biegał? O nie, walnęło go trochę na głowę. Trochę na głowę go walnęło, dobra, jedziemy. Słuchajcie, ten oto tutaj położny Aresik, który już w swoim życiu porody odbierał, dzisiaj pierwszy raz odebrał poród kaczuszki. Rozumiecie to? Ja też pierwszy raz widziałam, jak kaczuszka się kluje. <laughs> Jakie to było słodkie, no nie będę wam przedłużać, najpierw wam pokażę nagrania tej kaczuszki, a potem wam powiem co i jak. Nie liż go. Patrz, on tutaj kopie, zobacz, zaraz kopnie tutaj. Tutaj kopnie. Widzisz? Jak on sobie zrobił drogę ucieczki? A jaki suchy jest. Trzeba go wyciągnąć, bo on zaschnie. Zobacz, jaki jest suchy, za suchy. Dalej, kopaj. Kopaj. Musimy mu pomóc, Arciu, bo on zaschnie. On się do góry nogami rodził. Musimy mu tak trochę... Słyszysz, jak on chce wyjść? On płacze, bo chce wyjść. Zobacz, jaki ma dzióbek kaczy. Zobacz. Patrz, jaki dzióbek. Tu ma kolec, widzisz? I zobacz. Patrz, zaraz wyjdzie. Widzisz? Cud narodzin. Taki suchy nam jeszcze się nie urodził. No czekaj, bo ci nie mogę jedną ręką pomóc. Dawaj. Dziobaj. Dziobaj tą skorupkę. Musisz sam wyjść. Patrz, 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 jak się pcha. Patrz, patrz, patrz. Widzisz? Wyjdzie zaraz. <gasps> Patrz, tu mu coś wyszło. Nie wiem, co to za część ciała. Plecy chyba. Widziałeś? No zobacz sobie. Ale nie możesz go wylizać, bo to nie jest szczeniaczek, to jest kucacek. <gasps> Patrz, patrz, co zrobił. Zobacz, co zrobił. Widziałeś? Jak kopnął? Patrz, tu już prawie wyszedł. Widziałeś? No patrz. Ares zamarł, <laughs> ale nie liż go.
Widziałaś? Jeszcze nie widziałaś, jak się kaczuszki wykluwają. Aresław, pamięć nam się kończy w telefonie. Musimy szybko coś usunąć, bo nie nagramy narodzin. Patrzcie, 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 jak wychodzi. Jak się pcha. Gdzieś Aresław? I co, pomagamy mu? Dawaj, pchaj, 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 a to jego plecy. Tu ma kręgosłup chyba. Jaki dzióbek, czekaj, ręce mi się trzęsą, Ares. No ci nie pomogę, sam wyłaź. Dali, wyłaź. Patrz, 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 wychodzi, wychodzi. Wychodzi. Patrz, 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 jak się pcha. Najlepsze jest to, że żaden inny się nie kluje. Tylko jeden i jeden krzyczy. Dajesz. No. Czekaj, pomagamy, pomagamy. Nie mogę tak jednym palcem, Arciu. Patrz, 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 patrz. Idzie, idzie. Dobra, pomogłam mu trochę bardziej. Dalej, wyciągaj tego dzioba. Wyciągaj ciałko. Pchaj, pchaj, pchaj. Bo cię za dziób wyciągnę. No, dajesz. Patrz, jaką ma rączkę, zobacz. Zobacz, jakie ma skrzydełko malutkie. Widziałeś? No dawaj, nie krzycz, tylko wyłaź. Widziałeś, Ares? Pierwszy raz widzimy, jak się kaczka rodzi. Jakie ma ten, blond włosy. Patrz, patrz, idzie, idzie, idzie. Patrz, patrz, wyjdzie zaraz. Ona musi sama się wypchać, bo ja nie wiem, czy żółtka nie ma przyklejonego jeszcze. No dawaj. Dawaj, bo mi się pamięć w telefonie kończy, muszę iść usuwać coś. No dajesz, patrz, już prawie cały zadek masz na wierzchu. No. Tak z grawitacją cię wy-, wyrzucimy z jajka. No. Dajesz. <laughs> Dobra, pomogę mu. Ale Ares, ty nie musisz go myć, bo to nie jest szczeniak, to jest kurczak. Nie kurczak, to jest kaczka. Dawaj, samą błonę ci zostawiłam, wyłaź. Teraz już wyjdziesz. Dawaj. No. Ale nie krzycz, ja ci nie pomogę, ty masz wyłazić. O, widzisz, jaki jesteś silny. Jeszcze trochę. Patrz, zaraz zobaczymy jego oczka. Patrz, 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 patrz. Zobacz. Zobaczcie, ile już jest na wierzchu. Ale ma dzioba, zobacz. Zobacz, jaki ma dzióbek mały, słodki.
No dawaj. Patrz, dziurkę w nosie ma. Wychodzi, wychodzi. Wyjdzie, bo tu jest sama błona już. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. <gasps> Zobacz, Aresław. Zobacz. I masz pierwsze dziecko. Urodziło się. <laughs> Jak patrzy. Jak patrzy. Ale nie pisz, ja ci go nie dam teraz, Ares. Patrz. Jest kacusia, zobacz. Łobozie, jakiś kwarek. Łobozie, dobra, Aresław. Patrz, jaki silny. Do inkubatora go od razu. Ojeny! Tatę zobaczył. Tatę Aresa. Łobozie, jakaś... Ale weź, bo mu głowę urwiesz, jak go poliżesz. Czekaj, on niech dojdzie do siebie. Niech się napompuje trochę. Zobacz, jaki malutki. Łobozie, łobozie, wychodzi do końca. Łobozie. Dobra, Aresław, popatrzyłeś? Bo chowam go do inkubatora. Tak? O Jezu, Ares prawie spadł ze stopnia. Czekajcie, ja mu muszę pomóc wyjść tutaj, bo on... Już ci pomagam. Dobra, Aresław. Wyciągnięty, żółtko wchłonięte, idzie do inkubatora. Wiecie co, my jesteśmy bardzo zaskoczeni, bo ta kaczka powinna się wykluć za cztery dni. Idź, Ares, trochę szybciej. I ja wstałam o siódmej rano, bo dałam Aresowi tabletki i wstałam, poszłam do inkubatora przełożyć te jajka, no bo jajka trzeba obracać, nie? Na jedną i na drugą stronę, żeby y, te zarodki się nie przykleiły. No i ja dopiero miałam je przestać obracać. Dzisiaj wieczorem miałam ostatni raz je obrócić i od jutra miałam podnieść wilgotność, nie? Bo miały się kaczki za, za cztery dni od dzisiaj rano kluć. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie. A kurze jajka wrzuciłam tak, żeby wykluły się razem z kaczkami, bo wzięłam pod uwagę to, że kury mogą się wykluć dwa dni szybciej. O Jezu, rower mi przestał działać przez chwilę. W tym naszym inkubatorze, tym Cleo pięć, yy, jajka od kur się klują dwa dni szybciej, dlatego ja wszystko tak obliczyłam, żeby one razem się wykluły, te kaczki i, i te kury, ale ja nie wzięłam pod uwagę, że przecież kaczki też się mogą szybciej wykluć. No ale cztery dni, no i ja nie wiem, czy one wszystkie przeżyją. Czekaj, Aresław, bo ja się tu zabiję. Czekaj, muszę na bok gdzieś bokiem jechać. Przede wszystkim te kaczki przed kluciem nie powinny być obracane trzy dni przed kluciem i powinny mieć zwiększoną wilgotność aż do siedemdziesięciu procent albo nawet więcej, bo jakby były za suche, to mogą się przykleić. Jakby były za mokre, też mogą się <laughs> przykleić. No ale nie mogą być za suche, nie? Dlatego trzeba podnieść. No i ja suszę tylko jedną kaczkę, a powinny się wykluć trzy albo cztery. Czekajcie, muszę zejść z roweru, bo zobaczcie, jakie to jest błoto. Aresław, co miałeś mi przypomnieć? Założyłam zegarek, żeby w końcu się dowiedzieć, ile biegasz. No zapomniałam go włączyć, ale daleko nie jesteśmy. Tam jest dom, a my jesteśmy tutaj z pięćset metrów, czterysta przejechaliśmy. No dobra, Aresław, jak znowu mi nie policzy kilometrów, to ja nie wiem, bo telefon mi nie liczył i dlatego specjalnie zegarek ubrałam.
Co chciałam mówić? Aha, że ta kaczka wychodziła do góry nogami. W sensie ona od spodu się zaczynała, zaczynała robić dziurkę, więc one są źle obrócone. No i teraz pytanie, czy, czy one się wyklują, czy, czy się nie wyklują, bo, bo im krzywdę zrobiłam. Bo wiecie, bo ten, ta kaczka się układa do wyjścia już trzy dni przed i już nie można jej ruszać. I na przykład jak mieliśmy kury w zeszłym roku i one się do góry nogami kluły, to, to, to osocze z tego jajka, te resztki żółtka i to wszystko wleciało w tą dziurkę, które, którą one zrobiły i je zakleiło. I one się udusiły, więc nam się kilka pisklaków udusiło w ten sposób. A wtedy ich już nie obracaliśmy jak coś i mimo tego one źle były ułożone i się zakleiły, dlatego te, teraz trzeba pilnować. Ja muszę co chwilę patrzeć do tego inkubatora, ale nie mogę też za często, bo tam są kury. Jezu, jaka to jest droga. Czekaj, Aresław. No i te kury, one się dzisiaj nie wyklują, one się wyklują za dwa dni. <laughs> Więc ja nie mogę za często otwierać tego inkubatora, bo je wychłodzę i, i mi się kury nie urodzą. <laughs> Ja teraz nie wiem, co mam robić. Na razie ten, co się wykluł, leży w inkubatorze. Babcia powiedziała, że jak będzie tylko jedna kaczka, to mi nie da lampy grzewczej, bo nie będzie całej kluki, nie, jak to się nazywa? Kwoka? Kluka? Kwoka. Że nie będzie żarówki dla jednej kaczki palić. Więc albo Ares będzie musiał ją grzać, <laughs> ale no nie dam mu grzać, bo on ją zgniecie, wystarczy, że się źle przekręci i ją zgniecie. Albo będziemy musieli kokolinę w to zaangażować, wziąć ją do domu i, i może przysposobi te dzieciuki małe, a fajnie by było. Fajnie by było, jakby miały matkę, a nie tylko Aresa. Ares Aresem, no ale lepiej, żeby kura je wychowała, nie? Są pozytywy w tym wszystkim, że ta kaczka jest taka sucha, bo będę wiedziała, że jak one do góry nogami wychodzą, to może się nie zakleją. Ale też nie mogą być za suche, bo też się mogą przykleić do tej błony. Nie wiem, ale no jak się jedna wykluła, a, a reszta nie wychodzi, to ja nie wiem, czy one wyjdą. Ja, ja w ogóle już tam nie słyszę piszczenia. Ja mówię wam, o siódmej rano wstałam, żeby obkręcić jajka, no bo dwa razy dziennie je obkręcam i słyszę, że woła mnie pisklaczek <laughs> i patrzy, kluje się i dzióbkiem skorupkę podważa. Mówię nie i krzyczę do babci, mówię kurde, ja je obracałam, a one się klują. Aresław od wczoraj mnie prosił, żeby iść na rower. I mimo, że go boli brzuch, to chciał iść na ten rower. Idź, Ares, bo ja jak przejeżdżam przez tory, to... Czekaj, bo mi kamyk wpadł. Czekaj, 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 bo muszę... No dobra, żebym się nie przewróciła znowu. Naprawiałam rower, nie? Musiałam błotnik wyprostować kierownicę, bo ja wszystko miałam krzywe. Ale sarny biegną. O, patrzcie. Tam bieg... Nie widzicie ich, czy widzicie? Cztery sarny biegną. I zobaczcie reakcję Aresa. I patrzcie. Ares do mnie! Ares do mnie! W tej chwili. Widzicie?
Nie poleci. Widzicie te sarny? Czy nie mogę przybliżyć, bo jedną ręką kieruję, a cztery sarny. Teraz właśnie mi wyskoczyło ostatnio na TikToku chyba, że... Czekaj, czekaj, czekaj. Jak ja się przewrócę w to błoto! <laughs> Wyskoczyło mi, że ktoś był w lesie z psem, karabinczyk się urwał, pies poleciał za sarnami, więc lepiej nauczyć psa, żeby nie biegał za sarnami, bo może się już nie znaleźć wtedy. No więc tak, wyczyściłam cały rower, miałam tyle ziemi i piachu w łańcuchu, że no nie wiem, czy to doczyściłam. Czekaj, Aresław, no kurczę. Dobra. Ale starałam się, wyczyściłam ile się dało, ale tam dalej chrupie piasek, nie wiem, jak mam to wyczyścić. Chyba bym musiała oddać do jakiegoś profesjonalisty, który mi ściągnie cały łańcuch i, i wiecie, go tak jakoś wypłucze czy coś. Nie wiem, wyczyściłam tyle, ile dałam radę. Zobaczcie, jaka jest pogoda, jakie jest błoto, ja za chwilę to samo będę miała na tym łańcuchu. No i wczoraj czyściłam ten rower i Arciu tak na mnie patrzał takim błagalnym wzrokiem i on myślał, że my już jedziemy, bo jak nasmarowałam łańcuch, no to musiałam się przejechać, żeby ten smar dobrze rozprowadzić. I on się zaczął tak cieszyć, że jedziemy, a ja mu musiałam powiedzieć, że nie jedziemy. No i mówię, to dobra, to dzisiaj z nim pójdę. Ale no boli go ten brzuch, ale mimo tego on chce biegać, no to chyba wie lepiej, nie? Czy, czy da radę, czy nie da rady. Zobaczycie, jak on teraz odżyje, jak będzie miał dzieci. Jaki on będzie szczęśliwy chodził. Będzie miał zajęcie całymi dniami. Będzie siedział i patrzył na nie. Ale najgorzej, jak się tylko ta jedna kaczka wykluje i nic więcej. Z jedną kaczką będzie chodzić. Ale mi przykro będzie, bo sprawdzałam te zarodki w połowie, w połowie rozwoju i wszystkie, wszystkie były, wszystkie żyły. Więc jak one się nie wyklują, no to będzie mi przykro bardzo. Bo ja bardzo o nie dbałam i już się nastawiliśmy, że będzie taka mała garstka ptaszków. No jak będzie jeden, no to, to ja nie wiem. <laughs> Aresław, z jedną kaczką będziemy chodzić. Ale chociaż będzie chodziła za nim. Bo tak jak jest stado, to one tak między sobą bardziej są. Kaczki tak jakoś ciężko oswoić, wiecie? Tak kilka razy były małe kaczki, ale one zawsze tak do siebie, a człowieka się bały. Tak nigdy nie były takie przyjazne bardzo. Zobaczymy, jak będzie jedna, no to musi się przyzwyczaić do niego. W sumie Aresław musimy ją szybko wyciągnąć, żeby nam reszty jajek nie popsuła. Bo wiesz, że zacznie zbijać, nie? Jajka zacznie się kręcić. Już tam się kręciła. Jak ją wcisnęłam między dwa jajka, żeby się nie ruszała i się grzeje, ale jak zacznie chodzić po tym inkubatorze, no to będzie kurze jajka rozwalać. Jeszcze te kacze, no to tam już są na wykluciu, no to się nic nie stanie, ale tamte jeszcze nie mogą mieć dziurki żadnej. Także musicie oglądać następny odcinek, jak kurczaczki się rodzą, jak położny Aresik odbiera porody. Nie, Aresław? Bo dzisiaj już wam tego nie wstawię, no bo one dzisiaj nie wyjdą tak szybko. Co tu się dzieje? Patrz, kukurydzę ścieli. Czemu my tego nie zauważyliśmy? Aresław, jak nie wyjdziesz mi spod nóg, to w ciebie wjadę.
Czekaj, muszę zobaczyć, czy tu jest mocne błoto, bo jak jest błoto, to nie, nie jedziemy tam, nie, jest okej chyba. Aresław daje mi już znak, że nie chce dalej biec. Wyrównał razem z rowerem, już nie biegnie przede mną. No bo tak, nie ma mrozu, bo jest dosyć ciepło dzisiaj, nie ma wiatru, nie ma mrozu, to już mu się gorzej biegnie. W mróz mu się bardzo dobrze biegło. No a poza tym od kilku dni brzuch go boli, nie? Od tygodnia. Nie wiem, ile już minęło, Arciu, właściwie. To wracamy, tak? Jedziemy do domku? No dobrze. Jak jedziemy, to jedziemy. Chcesz chwilę odpocząć, czy już biegniesz? Widzicie, to znaczy, że chcę jeszcze chwilę odpocząć. No dobrze, czekam, czekam. Jak będziesz chciał biec, to mów, nie? Już? Odpoczął, tak? Jedziemy? Jedziemy, dobra. No, chciał iść na rower, a nie ma siły. Mówiłam, nie idźmy. Czekaj, bo ja muszę wejść na rower. Mówiłam, Arciu, że jesteś po chorobie i tak szybko nie będziesz biegał jak ostatnio. Ale kilka razy i Arciu wróci do formy. Za chwilę koło domu wam powiem, ile zrobiliśmy dzisiaj. Aresław policzyło nam dystans. Wiecie, ile przebieg? cztery i pół kilometra dzisiaj. To dzisiaj troszeczkę mniej przebieg niż normalnie. Dobra, Aresław, rób papa i pójdziesz do dzieci. No, rób papa. I jeszcze piąteczkę. Ej! <laughs> Palcem w oczy. Ty, chodź tu! Piąteczka! Piąteczka! Piąteczka!